'Cause I'm a fire starter.
Siemka wszystkim, z tej Nyaxize12, to kolejny odcinek na modach. Tu ogólnie mam już skrzyneczkę przygotowaną, co będziemy dzisiaj robić, pewnie można się sobie domyślić. Będziemy robić farmę i batboxa. I jeszcze będziemy robić solar panel. Ale pierw trzeba wziąć ostatniego dusta. Co mi tutaj? Bo to mi już ten generator mi będzie tutaj gnębił, a batbox się bardziej przyda. Różny tin. I dobra, pierw zróbmy tą farmę. Przeskoczymy po wodę. Tu mam wodę. Hops. Aj, zepsułem trochę. Okej. Zrobimy to tutaj. Weźmiemy te kwiatki stąd. I tak. Czy mamy łopatę? Mamy. Odtąd dotąd. Czym będziesz grał? Okej. I teraz tak. Na 4. I tu jeszcze jedno.
Żona. Okej. Tak. Siedem. Weźmy to. To tutaj będziemy mieli chleby. Teraz tylko posadzić. Szybko się żarcie kończy, będzie trzeba coś żreć w końcu. Standardowo GG. A, będzie. Normalnie wynalazki wszystkiego. Można już krowy. Okej. Na razie tu sobie wszystko odłożę. Tak, pierw zrobimy sobie bat box. Box. Spawn bed. To mamy i to mamy akurat w skrzynce. 3, jeden kabel i deski. Raz, dwa, trzy, raz, dwa. Tak. I mamy bat box.
Tylko nie wiem, gdzie go teraz postawić. Czy stawić go na miejscu generatora? Chyba tak zrobię. Nie można dać węgiel. I tu trzeba to jakoś zasilić. Tylko nie wiem, czy można tym samym kablem. Jezus, mam dobrze do generatora, nie tamto dziwne coś. Okej. Teraz trzeba zrobić solar panel. Solar. To chciałbym zrobić. Generator akurat mamy już. Szkło się znajdzie, coal się znajdzie. Trzeba zrobić electronic refined iron. Copper. Tylko dwa, więc 12 kabli trzeba. Raz, kable. No, refined iron, z dwa. Gdzieś tu jeszcze będziemy mieli redstone. No dobra. Na razie zrobimy tylko jeden no solar panel, a potem zrobi resztę. Electronic kit. Generator mamy, coal, dust i jeszcze szkło. Szkło chyba cholercie nie mamy. Dobra, idziemy spać, a rano pójdziemy po to takie coś. Dobra. Jedziemy po piasek. A tam, jeśli się nie mylę, mamy kawałek pustyni. Tak nie do końca pustyni, ale jest tam piach. No. Bycz. Tu jest... No kurde, mam lagi. Trochę piasku weźmiemy, bo piasek będzie tak czy inaczej nam w końcu potrzebny. A tak weźmiemy, potem ewentualnie weźmie się resztę.
A mamy blisko do piasku, więc jest dobrze. Cześć płaszczki. Iść tawio. Nazwiemy sobie ją Motłaszczka. Lol, można nazwać zwierzątko. To jest nasza płaszczka. Już ją nazwałem. No ej no. Nazwałem cię płaszczka. No. Gdzie? Co mnie użarło? Ta menda pewnie. Miałem ją nazwać, ją nazwałem i nic. Co tu robi owca i te głupie ptaszki? Sio mi stąd. Pyk, sio. No, owiec nie potrzebuje. Gin. Bird. Chodź tu, bird. Jurka. To mają być krówki. Sorry, mała krówko. Sorry. Okej. Tylko czy... Gdzieś mi się tin przypomniał. Weźmiemy akurat to. Dobra. Ale czy mogę? Ma to jeszcze trochę energii? Czy mogę tu? Tu nie mogę, a tu mogę, tu chyba też nie mogę. No, nie można. I co jeszcze? To mamy generator. No mamy już wszystko właściwie. Tworzymy. Puch, puch, puch. Puch, puch, puch. Puch, puch, puch. Jump, jump, jump. Teraz weźmiemy sobie kable, lecz będzie ich trzeba więcej trochę. Mamy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Z tej i z tej. I gdzieś tu mamy raz, dwa, trzy. Jeszcze mamy koper. Jeszcze się skoczy zaraz po gumę. Gdzieś tu powinniśmy trap. Tree tape'a. Nie ma, nie ma. O, jest.
Zaraz będzie. Dobra, na razie starczy. No już otworzę drzwi. Brat, skoro to mamy, to mamy. No i gdzie ja to dałem? Ja coś tu w ogóle przekonałem. O, steak. Jakby to zrobić? Weźmiemy to na razie. Tak. Zrobimy tu. Tak. Tak, tak. Dirt. Dirt. Tam podsadzę i zobaczę, czy mogę dodać. Albo się kablem podsadzę nawet. <laughs> No, super. O! Teraz tam wyjdziemy. Postawimy sobie solar panel. Gdzie jest ten torch głupi? Tutaj. Dobra. Ale tu... Czy tutaj postawić solar panel, czy trochę wyżej? Mam plan. Czy mamy trochę dirta? Dirt to zawsze jest. Dirt zawsze spoko. Okej. Zrobimy sobie tu będzie tak. I tak. Tak, tak, tak. Tu będzie jeden solar panel. Solar panel. Guma. Ok, i teraz w dół. Starczy mi tego 7. 7 mi nie starczy. No okej, sprawdzimy, jak to działa. Coś do tego panelu chyba można wsadzić. Ale nie wiem, czy to będzie działało bez tego, jakby się uprzeć. O kurde. Trochę braknie. Mogę to zasilić redstone'em. Jak jest jeszcze trochę energii, to tu wsadzę. A na wszelki wypadek... Ale czy mogę to redstone'em zasilić tego batboxa na wszelki wypadek? Mogę ci batboxie zasilić? Mogę ci zasilić. Ale czemu to nie bierze batboxa? Czy to musi być inny kabel? Czy to nie musi być inny kabel? Teraz to ja mam zagwozdkę.
Jak to można na przykład zasilić? Chrom. Teraz mam problem. Może to jakoś sprawdzić, nie wiem. Jakoś coś. Tu mój miecz. Mod. Nie to. Ability Transporter, Buildcraft, ale to chyba z Industrial Crafta. No nieważne. To teraz to ja mam teraz problem. Czy to musi być jakiś inny kabel? Zaraz sprawdzimy. Tu powinien być jakiś kabel. Chyba nie ma znaczenia jaki kabel. No nieważne. Dowiem się od kolegi, jak to zrobić. To jeszcze... Może spróbujemy zrobić to. Potrzebujemy trochę tych bateryjek. To się robi. Czyli potrzebujemy trochę tinu. Potrzebujemy takich 6. 4 razy 6, 24. To mamy akurat. Okej, 24. Potrzebujemy 4. Potrzebuję kabla. O, mam na kabel. Jak ładnie. Zrobimy jeszcze kabel. Raz, dwa, trzy. To, tak i to. Tak. Jeszcze redstone. W sumie kable. O, idealnie nam mamy kabli. To jest nam potrzebne do tego lapa. O, kolega mi pisze, ale to zaraz.
Nie wiem, czy to był lappack. No nie ważne, zrobimy to. Jeden tin i electronic cube. Czyli tak czy inaczej potrzebujemy jeszcze tego. Jeszcze tej gumy głupiej. A nawet nie mamy już chyba tej gumy. Cholera. Nie ma gumy. Znów się robi noc. W ogóle żal. Idziemy znów po tą gumę zakichaną. Nie wiem, gdzie ją odłożyłem. Miałem gumę przed chwilą i mamy jajka, a one się nam nie przydadzą. Yeah. Chyba zostawiłem je w ekstraktorze. Ekstraktor. Dobra, gumę to już. No, się tu odłoży. Weźmiemy to, odłożymy. To niech się tam przypala. A my lecimy pozbierać tą głupią gumę. Ale włączone moby, coś ich w ogóle. O, guma. Tu coś jest. O, jest tam. W samej górze. Okej. Jeszcze to może coś będzie. Dobra. No i znowu mi ktoś pisze. Czy to będę miał lagi. No dobra. Zaraz się to szybko ogarnie. Okej, 6. No super. Wcale tego nie widać. Nie wiem, czy może być ten kabel w ogóle, no bo to jest takie dziwne. Normalnie powinno działać, a to właśnie nie działa. Już, no. No szybko guma. Weźmiemy 4, 6. To można już odłożyć. Mieliśmy robić te głupie kable, no to robimy te kable. Nie wiem, co to jest. Jakiś rubber coś. Okej. Pyk, pyk. Robimy Electronic Cube Refined Iron. Tu mamy jeden Refined Iron. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Co trzeba było, bo chyba zapomniałem. Skąd ja mam dwie bateryjce? Ta jest nieruszona, ta jest zużyta. Tak? To może.
Ej, no chwila. Zapomniałem. A, kabel, właśnie. Miał być kabel. Już pamiętam. I elektronik. Teraz to robimy już. Jeszcze jeden tin. Pyk, pyk. I... Ale to chyba... Dla botpack. Yeah. Możemy latać chyba. Czemu nie mogę tym latać? Tym się w ogóle dało latać, czy nie? Się dało latać tym. Advanced. Zrobić elektronik i wtedy miałbym advanced, a z tego mógłbym zrobić... Było coś takiego, którym można było latać, tylko nie wiem, co to jest. Nie wiem. Dobra, nieważne. Jeszcze może te kable nam się zrobią. 5, potrzebuję jeszcze jednego. Mogę to? Tylko do ekstraktora, tylko do ekstraktora. No to na tyle w tym odcinku. Jeśli wiecie, do czego służy Batpack, to możecie mi napisać, bo chyba zapomniałem. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.